Ewangelia według świętego Mateusza, pierwszy rozdział, osiemnaście do dwudziestu jeden. Możemy powstać i przeczytamy wspólnie. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do, cie, do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Oto Słowo Boże. Możecie usiąść. Jesteśmy w cyklu adwentowym. Towarzyszą nam patroni. Była już, był już Jan Chrzciciel na samym początku. Pamiętacie Jana Chrzciciela? Ten, który otwiera drzwi Jezusowi, chowa się w cieniu, wskazuje na, na nauczyciela, na mistrza, na Pana. Była Maryja, która powiedziała: tak, niech mi się stanie według słowa Twego. A dzisiaj święty Józef, mężczyzna pełen tajemnicy, milczący. Właśnie kim był święty Józef? Co o nim wiemy? Na pewno był rzemieślnikiem, cieślą, rzetelnym fachowcem, moglibyśmy powiedzieć. Był zaręczony z dziewicą Maryją, nazywany jest jej oblubieńcem. Był ojcem Jezusa, w zasadzie takim opiekunem ziemskim. Był też potomkiem Abrahama, Judy, Dawida. O tym możemy przeczytać w pierwszym rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza. Mateusz mówi też o nim, że był człowiekiem sprawiedliwym, to znaczy był człowiekiem prawa Bożego, takim człowiekiem sumienia, prawym, rzetelnym, można było się na nim oprzeć. Słuchał głosu Pana i był posłuszny prawu Bożemu. Był też wrażliwy na głos Boga, szczególnie to w tych snach tutaj, e, które się pojawiają w pierwszym rozdziale i w drugim Ewangelii Mateusza, gdzie święty Józef jakby spotyka się, spotyka się z Aniołem Bożym. Ale był też człowiekiem odważnym i szybkim w działaniu. O tym też będę dzisiaj mówił. Był wreszcie mężczyzną dojrzałym, który przeżywa dramat życiowy. Można powiedzieć, że jest w kryzysie, kryzysuje. Jego świeżo poślubiona małżonka jest w ciąży i to nie z nim. I wreszcie tak mm, Na, na końcu można powiedzieć też, że jest patronem Kościoła, ponieważ błogosławiony Pius dziewiąty w osiemset siedemdziesiątym roku ustanowił go patronem Kościoła. I chciałem wam przedstawić Józefa, mam nadzieję, że mi się uda tak dość krótko, ale treściwie, w czterech punktach. Pierwszy punkt. Józef jako człowiek milczący i słuchający. Na początku też Słowo Boże. Według z listu świętego Jakuba, pierwszy rozdział, dziewiętnasty werset. Wiedzcie, bracia moi umiłowani, każdy człowiek winien być chętny do słuchania, nieskory do mówienia, nieskory do gniewu. Święty Józef jak gdyby wypełnia te słowa, ponieważ na kartach Ewangelii nie ma ani jednego słowa, które wypowiada święty Józef. Jest bardziej człowiekiem czynu niż, niż słów. Jest przykładem człowieka, którego czyny mówią za niego. I wydaje się być uosobieniem maksyma, maksymy, która mówi, słowa uczą, ale to przykłady pociągają. Święty Józef chce pokazać, że przykład jego życia ma być dla nas pociągający. Święty Józef chce nam pokazać, uczyć nas, że chrześcijanin to człowiek, oprócz tego, który mówi o Jezusie, świadczy o Jezusie, to tak naprawdę zostawia Boże ślady po sobie. Święty Józef zostawił takie Boże ślady po sobie. Ale takim momentem szczególnym w tym człowieku tajemniczym, milczącym są jego sny. To są takie momenty spotkania z Panem. A tak naprawdę można je przyrównać, te sny, do głębokiej, kontemplacyjnej modlitwy, do takiego zanurzenia się w Bogu. Święty Józef ma taką zdolność zanurzenia się w Bogu. Pomimo tego, że jest prostym człowiekiem, prostym cieślą. To, ten moment zanurzenia się w Bogu to jest taka możliwość Bogu wypowiedzenia się, dania Mu szansy przemówienia do ludzkiego serca, przekonania do swojej racji. My często mamy taką po ludzku właściwość, chcemy zadbać tak mocno o swoje życie, że kombinujemy na wszystkie sposoby, rozmyślamy, jak pewne sprawy załatwić. Święty Józef podobnie. Bardzo myślał na temat Maryi. Co ma zrobić? Co ma zrobić z tą swoją ukochaną kobietą, żoną? I postanawia jakby zdezerterować, postanawia zostawić ją. Nie chce się mieszać w te sprawy. Nie rozumie tej całej sytuacji. Ale Bóg w tym momencie krytycznym wchodzi do akcji i daje Bogu jakby możliwość wypowiedzenia się. I te sny, z którymi spotyka, które są na kartach Ewangelii, dają nam taką podpowiedź, że wiele trudności możemy naprawdę rozwiązać na modlitwie. Tylko trzeba znaleźć na nią czas. A Jezus, a Józef oprócz tego, że słucha Boga, jest również skory do natychmiastowego działania pod wpływem Bożego impulsu. Czyli jest człowiekiem czynu, ale po namyśle. Daje nam taką podpowiedź, żeby dobrze działać, trzeba wcześniej przemyśleć pewne rzeczy. I to jest pierwsza sprawa. Czyli Jezus, Józef, myli mi się, Józef jako człowiek milczący i słuchający.
Józef jest człowiekiem również posłusznym Bogu, ponieważ słuchanie Boga prowadzi do posłuszeństwa. Żeby być posłusznym Panu Bogu, trzeba pierwsze posłuchać, usłyszeć, co Bóg mówi. I w Ewangelii według świętego Mateusza mamy tak cztery sny, w których spotyka się Józef z Bogiem. I w każdym z tych, z tych snów, w tych snach jest pewna podpowiedź, jak możemy się zachowywać w naszym życiu duchowym. Pierwszy sen. Padają takie kluczowe słowa. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się. Nie bój się wziąć do siebie Maryi. Józef jest na krawędzi, a Bóg mówi mu: nie bój się, ja jestem, nie lękaj się. Przypominają nam się słowa Jezusa, który mówi też zalęknionym uczniom: nie bójcie się, ja jestem, nie lękajcie się. Bóg tłumaczy całą tą sytuację, wyjaśnia mu sytuację, to misterium wcielenia, zaprasza go do e, współpracy w tym planie zbawczym, w tym planie wcielenia. Jakby mówił do nas, do mnie i do ciebie: wejdź w ten plan Boży, nie bój się, ja ciebie potrzebuję do realizacji tego planu. Może w jakimś krótkim odcinku, może myślisz, że robisz jakieś nieważne rzeczy, ale ja cię potrzebuję w tym konkretnej rzeczy, w twojej pracy, nie wiem, w rodzinie, w jakichś obowiązkach. Jesteś mi niezbędny. Nie bój się. I co robi posłuszny Józef? Daje nam wskazówkę. Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł. Czyli reaguje od razu, budzi się i reaguje na to wezwanie Boże. Jest odważny. Wypowiada jakby takie ciche fiat. To jego jestem, to jest jego czyn. Jest, mu posłu- jest posłuszny Bogu. Jakby przywołany jest też tutaj przykład Abrahama. Abraham uwierzył i Pan poczytał mu za, i, i Pan poczytał mu to za zasługę. Józef uwierzył i poszedł za tym. W drugim śnie padają takie słowa. Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. A on wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Józef reaguje jeszcze szybciej, natychmiastowo. On wstał, wziął w nocy dziecię i matkę. Poznał już Pana, poznał głos Boga, zna już zamysły Boże, reaguje natychmiastowo, jeszcze szybciej niż za pierwszym razem, bo zna głos Pański, ponieważ poznał Pana. Jeśli już znasz, znasz głos Pana Boga, jeśli wiesz, doświadczyłeś, jak słodki jest Pan, to Pan Bóg cię wzywa do natychmiastowej reakcji, tak jak uczniów powołał. I uczniowie natychmiast zostawili sieci i poszli za Nim. Nie zastanawia się dwa razy.
Reaguj jak Izajasz. Oto ja, poślij mnie. Pan Bóg nie lubi ludzi chwiejnych, lubi takie natychmiastowe reakcje. Trzeci sen. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Znowu anioł pański nawołuje go do działania, tym razem do powrotu. Znowu jakby kolejna zmiana w życiu Józefa. Jest, można powiedzieć, przekładany z kąta w kąt, ale nie, nie narzeka, nie robi, nie szemra. Znowu wypowiada jakby takie ciche fiat. Tak, zrobię to. Posłuszeństwo świętego Józefa jest rękojmią wykonania Bożego planu zbawienia. Józef zabezpiecza ten plan. I też czasem w naszym życiu są takie sytuacje, że nie wiemy, co zrobić i Pan Bóg jakby tak mocno skręca nasze życie w lewo lub w prawo. Przykład świętego Józefa mówi nam znowu, nie bój się. Jeśli Bóg nad tym wszystkim czuwa, powierz Mu swoją drogę, bo On widzi szerzej, ma dalszą perspektywę patrzenia w nasze życie, więc zgódź się i nie narzekaj na to. Może wyobrażałeś sobie coś innego, ale zaufaj Panu, zaakceptuj tą nowość. I wreszcie czwarty sen. Tutaj padają takie kluczowe słowa. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w stronę Galilei. Święty Józef nie wiedział, co ma zrobić, w które miejsce się udać ostatecznie, gdzie zamieszkać z rodziną. I otrzymał we śnie nakaz, czyli taką konkretną wskazówkę. I czasem Pan Bóg działa jak policjant. Przestrzega cię, nie rób tego, a zrób to. Dokładnie zrób to. Tak jak, jak jeździcie samochodem, jest na przykład nakaz jazdy prosto, na wprost. Nie ma innej drogi. Znaczy możesz oczywiście pojechać inną drogę, ale to grozi wypadkiem. I czasami Pan Bóg tak w twoim życiu, w moim życiu postępuje, daje mi konkretną, mocną wskazówkę. Posłuchaj mnie uważnie, a ja powiem ci konkretnie, co jest dobre w tej sytuacji dla ciebie. I to była taka konkretna wskazówka dla świętego Józefa i on oczywiście był posłuszny i dobrze postąpił. To posłuszeństwo Józefa jest dla nas przykładem działania. I w ukryciu w Nazarecie, w szkole Józefa, Jezus nauczył się właśnie przez przykład swojego Ojca Ziemskiego wypełniać wolę Ojca. Wola ta stała się, jak potem mówi, jego codziennym pokarmem. Józef uczył Jezusa zawierzenia Bogu, uczył wiary. To był drugi punkt, czyli Józef, który jest posłuszny Bogu. Teraz trzeci punkt. Józef, człowiek, który przyjmuje, człowiek przyjmujący. Józef przyjął Maryję, nie stawiając warunków uprzednich. Wiemy z naszego życia, z otoczenia, że jest wiele takich sytuacji niesprawiedliwych, niesprawiedliwego zachowania wobec kobiet, a tu Józef jawi się jako mężczyzna okazujący szacunek, jest delikatny, opowiada się za reputacją, godnością i życiem Maryi, przyjmuje Maryję do siebie, pomimo tego niezrozumienia całej sytuacji. I akceptacja Józefa zachęca nas do akceptacji innych, bez wykluczenia takimi, jakim są, szczególnie ludzi słabych, umiłowanie ludzi słabych, ponieważ Bóg wybiera to, co słabe.
Józef odkłada na bok swoje rozumowanie ludzkie, męskie, aby uczynić miejsce dla tego, co się dzieje, dla planu Bożego. Stwarza Panu Bogu obszar działania, godzi się na tą nową swoją historię i akceptuje i bierze odpowiedzialność za to. Więc życie duchowe ukazywane przez Józefa nie jest drogą, która wyjaśnia, ale drogą, która akceptuje. On akceptuje ten plan, wchodzi w ten plan, a z czasem dopiero zaczyna rozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. I odczuwa wielką radość tego działania swojego. I święty Józef nie jest takim biernym, zrezygnowanym człowiekiem. No okej, niech się dzieje wola Boża i jestem teraz taki, siedzę zdołowany, nie wiem co zrobić. Nie, jego uczestnictwo jest mężne. Papież Franciszek opisuje to jako twórcza odwaga. Józef, który przekracza ten próg wiary, otrzymuje automatycznie pomoc ze strony Boga, Ducha Świętego, który udziela mu daru męstwa. On też wie, co ma robić w Egipcie, pracuje na swoją rodzinę, wie, którymi drogami się przemieszczać, pomaga, osłania tą świętą rodzinę. Czyli jest takim człowiekiem, jest takim bohaterem właśnie czynu, bohaterem akcji. Ale przez to, że dał Panu Bogu szansę działania, Duch Święty go prowadzi. Dzięki temu może współpracować z Panem Bogiem. Często w naszym życiu też tak jest, że jak powiemy Panu Bogu tak, otrzymujemy Ducha Świętego i możemy razem wtedy z Bogiem działać. I Józef otrzymuje taki dar widzenia swojego życia na nowo, w świetle Ewangelii, w świetle Bożego działania. I Józef uczy nas również, że wierzyć to nie znaczy znajdować łatwe, pocieszające jakieś rozwiązania. Wiara, którą widzimy u świętego Józefa, to jest, to nie jest wiara, która szuka dróg na skróty, ale to jest wiara, która umie stawiać czoła z otwartymi oczami temu, co się nam przytrafia i, i brać za to odpowiedzialność. Józef uczy nas, jak mężnie brać odpowiedzialność i brać to, co Pan Bóg nam daje. I jakby zawalczyć o to. To był trzeci punkt, czyli Józef, człowiek przyjmujący. I czwarty na koniec, człowiek pracy. Józef jest człowiekiem pracy. Praca jest dla nas ważna, ponieważ pracując uczestniczymy jak gdyby w dziele zbawienia. Współpracujemy z samym, samym Bogiem i stajemy się poniekąd twórcą otaczającego nas świata. Więc rzetelnie wykonując swoje obowiązki, współtworzymy jak gdyby świat razem z Panem Bogiem. Tworzymy go, aby był dobry. Praca jest przede wszystkim też zapewnieniem dobrego bytu dla naszych rodzin. Normalność naszej, normalność mojej rodziny, normalność naszych rodzin zależy od naszej systematycznej, dobrej pracy. To jest drugi punkt. I trzeci punkt, to co robimy zawodowo jest ważne w oczach Boga i ważne dla świata, ale przede wszystkim jest ważne dla nas.
Tak sobie pomyślałem, że abyśmy byli normalni, abyśmy normalnie funkcjonowali, abyśmy się nie odklejali od rzeczywistości, nie odrywali od rzeczywistości, od naszych braci, od naszych sióstr, to musimy pracować. Bo dzięki temu możemy tak naprawdę wzrastać. I to również duchowo. Jest taki paradoks w tym, ale tak naprawdę trzymając mocny kontakt z rzeczywistością, a jest to nam potrzebne, uczymy się systematyczności, odpowiedzialności za innych, budowania relacji i tak naprawdę hartujemy też swojego ducha. I dzięki, dzięki temu też możemy rozwijać się duchowo. Czujemy się potrzebni, czujemy, że nasze życie ma sens, czujemy, że nosimy jakieś dobro dla innych, dla świata i też rozwijamy się w ten sposób. I święty Józef łączy jakby dwie osoby w sobie. Jest mistykiem, jest osobą kontemplującą, jest człowiekiem, który, tak jak mówiłem, potrafi zanurzyć się w modlitwie, zanurzyć się w Panu Bogu, a równocześnie jest człowiekiem normalnym, mocno stąpającym po ziemi, jest takim robotnikiem w winnicy pańskiej, który jest zrównoważony. U niego jest zrównoważony i duch, i ciało. I to jest dobry przykład dla nas. I zapraszam was teraz do modlitwy.